Cześć, z tej strony Czarownica i ja mam małego happy maila, jeśli można to tak nazwać. Wzięłam udział w wymianie zakładkowej u Rudlis. E, ona już drugi rok chyba z rzędu organizuje taką wymianę i robię ten filmik nie po to, żeby się pochwalić, jakie super rzeczy dostałam od dziewczyn, tylko żeby pokazać Wam, jak dziewczyny są mega zdolne, ale i wiem, że ona będzie organizowała kolejną wymianę, chyba jakoś na jesień, czy jakoś tak się odgrażała, że to zrobi. I po prostu zachęcam Was wszystkich, żebyście wzięły w tym udział. Zobaczcie, jakie super dzieła od innych dziewczyn można dostać. I ja razem z Wami będę tą paczkę otwierać, bo nie mam pojęcia, co jest w środku. Pierwszą mam jakąś taką kopertę. Czytanie książek to najpiękniejsza chyba zabawa, jaką sobie ludzkość wymyśliła. I to jest od Joasi. I zobaczcie, wow, jaka fajna sówka. Ja się boję, że jak moje dziecko zobaczy te super dzieła, to na pewno e, będzie chciał mi ukraść je. Ale może zanim wróci z wakacji, to zapomni. Super, zobaczmy, co tutaj mamy dalej. To chyba wypadło. Okej, co tu mamy? Bo E I. Mamy taką, o, jaka sowa mądra głowa. Super, to jest washi taśma, taka biała, boże biała, złota. To jest wypukłe wszystko, więc to jest jakąś pastą strukturalną chyba albo gesso naniesione. I ta sowa, słuchajcie, ma takie popękania nawet, więc ja nie wiem, czy to jakiś na wierzch crackle accent był, czy to już taki papierek był. Zobaczcie. Super. <clears throat> Teraz mamy, ale będę miała zagwozdkę normalnie, żeby zgadnąć wasze niki. Lila Reti. I uwaga, uwaga. Wow. <clears throat> Fajna, tutaj ktoś miał super pomysł, żeby powycinać rzeczy, w tym wypadku kwiatki, i też jako warstwę je nakleić. Tutaj są chyba jakieś splasze od Olgi, też maską naniesione jakieś wypukłości. Little Moments. Wow, i ona jest przyszyta. To jest coś, słuchajcie, dziewczyny, czego ja nie ogarniam. Ponoć jak się zacznie szyć yy, na papierze, to że po prostu nie można przestać i że to jest super fun. Ja jeszcze nigdy nie zaczęłam mimo tego, że mam maszynę. Pamiętam, że raz próbowałam, ale zaczęło mi się to wszystko drzeć i to nie był najlepszy pomysł. Może po prostu ustawienia jakieś złe albo igłę. Super. Bardzo mi się podoba. Ekstra. Czekajcie, bo tu chyba mi się coś bezczelnie przykleiło. Jakiś, jakiś kawałek taśmy. Od kogoś się odkleił i przyczepił do tej. Super, bardzo mi się podoba. <clears throat> Czekajcie, tu mamy od autorki wyzwania. Poszeleszczę Wam trochę, a co tam?
Od Art Rudlis, proszę bardzo. Tadam, tadam. Ja Wam jeszcze w linku dam linka do jej bloga, a to jest art rudlis kropka blogspot kropka com, ale jeszcze Wam napiszę. I patrzcie, jaki to jest sprytny wynalazek. To chyba jest tak, że mamy książkę i czekajcie, weźmy sobie jakąś książkę. Weźmy sobie mój nigdy niedokończony art journal. To chyba jest, że tak. I że tak. Hmm. Może to jest do mniejszej książki. No nie, no musi się zmieścić. O, patrzcie. No, super. I bardzo, ja bym chyba w życiu tego nie zrobiła tak, żeby to się akurat było tak wymierzone, żeby nie spadało. Ale pomysł super. Bo bardzo często faktycznie zdarza się, że sobie wsadzę gdzieś zakładkę do książki, a ona i tak postanowi wylatać. <clears throat> Ekstra. <clears throat> Także gdyby ktoś był zainteresowany moim niedokończonym, nie za bardzo zaczętym art journalem, to dajcie znać. <clears throat> Czekajcie, tylko sobie tu odłożę. Dobrze, przechodzimy dalej. Wow, ale kwiatki, w ogóle super papier. Co tutaj mamy? Pokój bez książek jest jak ciało bez duszy. Cyceron. I to zrobiła, uwaga, Paulina? Chyba tak. Zobaczcie, jakie ślicznie to wyszło. Mam gdzieś nawet taki wykrojnik, powiem Wam szczerze. I nigdy nie wpadłam na to, żeby go na czarno jako taki mocny akcent do czegoś użyć. Ale ten papier też jest super. Paulina, co to jest za papier, <laughs> jak oglądasz? Daj znać, bo bardzo mi się podoba. Jest taki mega wiosenny, letni. W sam raz byłby na takie albumy. Co my tutaj mamy? No ciężko jest coś przeczytać, jak się to robi do góry nogami, tak? <laughs> To było napisane Be Happy i to jest od Melodii. I zobaczcie, jaka dziewczynka! Czadzior! I ona gra w te, te, zobaczcie. O, nie wiem, czy widzicie. Takie sznurki. Wiecie, że się sznurki motało na palce i potem jedna osoba to ściągała te sznurki i przekładała na swoje ręce. Ja jak byłam mała, było to dawno temu, to to wszystkie dzieci w to grały. Dobrze, kolejna jest od... O, czekajcie, bo coś mi się tu... Coś mi się tu skleiło. Okej. I tutaj mamy co? Joanna G.
I zobaczcie, jakie miks mediowe tutaj super rzeczy powstały, ekstra. Fajny pomysł, to tak delikatnie wygląda, te zachlapania są po prostu super. I bardzo ładnie się rozmyły. Nie wiem, to atrament jest? Joanno, daj mi też znać, czym robiłaś, jakim medium robiłaś te zachlapania, bo są po prostu super i są właśnie takie, wyglądają jak taka akwarela rozpłynięta. Ale wątpię, żeby to była akwarela, bo ten papier tutaj jest śliski, więc pewnie by tak fajnie nie wyschła. A jak wyschła, to gratulacje i cierpliwości. Super. Teraz tutaj mamy taką mediową pracę. Be Joyful. I od Gogi. Hi, Goga! Pozdrowionka! Ekstra, to jest też jakieś mega błyszczące medium. Ja w sumie to tak myślałam, że fajnie było, jakby każda z Was, jak robi taką zakładkę, żeby nagrała film, jak ona to robi, bo każda zakładka jest tak wyjątkowa i jest tak różne metody i techniki używa, które później sobie spokojnie można zastosować do innych, y, innych prac, że byłoby super zobaczyć, jak wy żeście to robiły. Tutaj jest, uwaga, mapę mamy i mamy, zobaczcie, to było w tą stronę, ale tu się niestety ktoś nie podpisał, chyba w tą jednak. Ale też jest super. To no właśnie, tak jak mówię, każda praca jest inna i po prostu dla mnie, nawet jeżeli one później nie do książek, bo e, nie wszystkie z ozdobami do książek się nadają, to one później nawet jako inspiracja, jak nie mam weny, przeglądam sobie prace, które od Was dostaję i szczerze mówiąc, <laughs> mnie osobiście bardziej cieszą e, happy maile, gdzie ja dostaję od kogoś kartkę albo nie wiem, album, cokolwiek zrobionego, niż jak dostaję przydasie. Bo to po prostu jak mam jakiś e, zły dzień albo chcę poskrapować, ale nie mam pojęcia, co mam zrobić, to po prostu to mnie tak natycha, że masakra. Dobrze, kolejną mamy od, uwaga, czerwiec dwa tysiące szesnasty. Marysia chyba. Marysia. No chyba też nie będzie widać. Zobaczcie, jaka śliczna. Ona się cała mieni, nie wiem, czy to widać w ogóle. Czaderska. There's always a reason to smile. Piękna jest ta zakładka. W ogóle ten stempel jest czaderski. Też ładnie Cię proszę, Marysiu, jakbyś mi zostawiła informację, co to za stempel jest, bo bardzo mi się spodobał.
I ostatnia. Szkoda, że już ostatnia. Follow your heart, but take your brain with you. Bardzo dobry cytat. Tu też jest y, bardzo fajny papier. I tak wygląda przód. Super, ale też niestety ktoś nie napisał, czyje to. Także zobaczcie, jaką cudną grupę miałam. Super, ekstra, hiper. Dziękuję Wam ślicznie, dziewczyny, za wymianę. Jesteście the best i ja się piszę na pewno na następną. Dzięki śliczne, pozdrawiam. A, i mam nadzieję, że zobaczymy się już w ten weekend. Czyli muszę ten film wypostować dzisiaj. Hmm. Dobra, <laughs> w ten weekend mam nadzieję, że się zobaczymy, czyli pierwszy weekend lipca we Wrocławiu na dolnośląskich, jak zwykle, warsztatach kraftowych, zlocie i w ogóle super fajnej imprezie. Całą sobotę mam wolną, planuję tam być cały dzień, więc yy, zapraszam Was. Szturchajcie mnie i powiedzcie, że chcemy razem poskrapować, usiąść, pójść na kawę, yy, wodę. Mam nadzieję, że nie będzie super gorąco, ale bardzo chętnie z wszystkimi z Wami zamienię chociaż dwa zdania. Miłego dnia, pa!